Bounce.
Siemanko, z tej strony Jezyslaw. Dzisiaj sobie zagramy w Tube Tycoon. Czy tam Tycoon. Tak, teraz wciskamy spację. Dajemy nowa gra. Tak. Cześć, dobrze Cię widzieć. Witaj w wielkim tajemniczym świecie YouTube. Jestem Bionicle. Ludzie zwą mnie też również profesorem YouTube. Oprowadzę cię po tej cudownej krainie, którą zamieszkują ludzie zwani youtuberami. Niektórzy korzystają z tego serwisu dla zabawy. Inni zbijają na nim fortunę. Jednakże ja jestem tu, by zgłębić tajemniki tego serwisu. Pomogę ci zdobyć karierę, o jakiej wcześniej nawet nie śniłeś i nie marzyłeś. Ale dobra, koniec już tej gadaniny. Oto chwila, na którą od dawna czekałeś. Dobra, dajmy zarejestruj. I damy sobie Lorda Vadera. Nie, damy sobie to. Dobra, i... Dobra, dam... Na pewno nie tak. Mój nick z YouTube'a, ale bez games. Dobra, płeć. Mężczyzna. Mój ulubiony kolor to oczywiście niebieski, bo woda, wiecie. Dobra, i na początku dajmy tak, tu mamy, żeby następny dzień. Tu mamy chyba spogląd na miasto, tak. I tu jest nasze biuro. Tu mamy powiadomienia. Tu mamy nasz pierwszy dzień, że to jest ten 0 filmów. Na początku dostajemy 100 pieniędzy i 0 widzów oczywiście. Więc my najpierw w gry się ten nagraj grę. Damy może Floppy Bird. Tu są takie nazwy, bo prawa autorskie chyba wiecie, nie? No więc wiecie. <coughs> Dobra, i zobaczymy montowanie. I też będę ten filmik montował. Czy wiesz, że będzie intro i wiecie.
Dobra, wiadomość mamy, tu wyskoczyła. I 6 wyświetleń. Teraz nagraj grę. Jeszcze jeden odcinek. Dojdziemy sobie dzisiaj do 10 lub 5 lub 7 lub... No wiecie, dnia. O, teraz o wiele lepiej. Widać o 31 widzów tych, co obejrzeli. Jeśli będzie dużo wyświetleń, to nawet z tego zrobię serię. Ale na pewno nie będzie dużo, więc to chyba będzie jedno ten. Ale dam, że to jest pierwszy odcinek. No teraz o 10 trochę gorzej i teraz wciskamy to. Koniec pierwszego dnia. No, suma 69. <clears throat> Zapisamy grę. Teraz Floppy Bird. Dobra. Dobra, dobra. No, lepiej niż wcześniej. Nawet lepiej niż tu, więc nasz nowy rekord. Czyli mój nowy rekord. Teraz dajmy tu, tu jest przycisk, żeby nagrać ostatni filmik z tej gry. Ale chyba można później na Tube Steam. Można jeszcze raz tę grę nagrać, chyba, nie wiem. Tu żeby nagrać odcinek następny, a tu żeby ten, więc my dajemy sobie ostatni odcinek. Bo chyba Flappy Birda to raczej w 100 odcinków się wiadomo, to jest nudna trochę gra, ale patrzcie, jak się trzyma. Będzie z 30 może. Właśnie na telewizorze leci. Fajna muzyka, nie wiem, czy słyszycie, ale myślę, że tak. Wiem. Dobra, i teraz dajmy sobie nową grę. Chyba Floppy Bird i tak. Nie może być nagrywany dalej, więc wiecie. Więc teraz dojdziemy sobie do piątego dnia. Będzie koniec filmiku. 5 filmików, 39 widzów.
Dobra, teraz nowa seria. Tube Tycoon. Ice Morio. Morio, czyli Mario. Kto zna Mario, łapka w górę. Wiem, no trochę nudny ten odcinek. Na pewno tak będzie w komentarzach, ale spoko, dobra. Teraz no 21, ale to nowa seria, więc wiecie. Dajmy kolejny odcinek i idziemy spać. A chyba, że nie, dojdziemy do 100 widzów. Jeśli chcecie kolejny odcinek z Battlefronta, to wiecie, co pod tamtym filmem ma być, nie? Z 40 wyświetleń przynajmniej. I lajka i suba. Wiecie chyba, nie? Dobra, mamy 7 filmów i 56 widzów. To jest mój siódmy filmik i mam, wiadomo, 19 czy tam 20 widzów. Dobra, i teraz nagramy sobie ostatni odcinek, bo widzę, że zainteresowanie trochę małe. Więc to tak. Są proste gry najpierw, a później trzeba dać karierę i na przykład gry jednoosobowe, 2 i 3 sloty nagrywania. To się bardzo przydaje. Trzeba mieć aż 3 punkty i trzeba już dojść tak, nie? Nie wiem, na przykład MC wieloosobowy, gry wieloosobowe. No wiecie, gry koop. To też się ten, o, mogę właśnie kupić. O, i mamy nagraj film. Na przykład prosty vlog. Aha, mam za moje energii. Idziemy spać. Poczekaj, aż filmy skończą się nagrywać. Dobra, publikacja, Morio. Dobra.
No lepiej niż poprzedni odcinek. Nie aż tak dobrze, aż ten. I teraz idziemy spać, koniec trzeciego dnia. I teraz nagraj film. I pokażę wam. Dajemy nagraj. Tak, tu są też tagi, sport i kuchnia i inne. I tu nam się losuje tak i możemy wybrać z trzech jedno, o jakim chcemy vlog. O karcianym paniaczu, o zaskakującym tygrysie, o... No wiadomo, to my sobie damy o tygrysie. Niech będzie. Zainteresowanie tam było duże, choć wcale nie ten. I dodawania tego. Do dodawania intra i tym outra, czy co to tam jest. Polecam program Camtasia Studio. Czekajcie, zobaczę. Camtasia Studio, tak. Dobra, więc teraz idziemy spać. Koniec czwartego dnia, mamy 40 dolarów, czy co tam jest. I... Aha, bo tamto było ostatnie, więc teraz nagramy sobie to. Będziemy mieli 0 kasy, ale przynajmniej będziemy mieli może jakieś te, no wiecie, wyświetlenia. Właśnie patrzę, która godzina na telefonie. Dobra. Tak, dobra. No, nasz nowy rekord. Nieźle. Dojdziemy sobie, jak mówiłem, do 100 widzów i wtedy wiadomo, co będzie. Dobra, prosty vlog. O szalonym... Dobra, o epickim aparacie, bo o szalonym psie to nie wiem. Tutaj takie info nagrywam tę grę już drugi raz, bo tamten raz mi się nie udał. No. Dobra, nawet dobrze. No jeszcze 7 widzów. Czy tam nie wiem co. <coughs> I napiszcie w komentarzach, czy macie już choinkę. Bo wiadomo, święta tuż, tuż. Nasz nowy rekord, proszę bardzo. <clears throat> Montowanie. Publikacja, no na pewno nie będzie nowego rekordu, bo ten pasek coś wolno idzie. Dobra. O, komentarz. I właśnie, i mamy teraz 104 widzów. Tutaj nowe wiadomości i mamy dwa komentarze, co jest nowym. Komentarze i na przykład Header 7. Już ktoś to nagrał. Bionik, ten co zrobił tą grę. Najgorszy film, jaki widziałem. No wiadomo, bo zaczynamy dopiero. Więc tak, nagramy. Dobra, robimy tak. Później. Mam teraz ostatni odcinek tego. I zobaczymy, jak ten i się żegnamy. <clears throat> Dobra, lepiej niż poprzedni. I lepiej niż ten. Nawet nieźle. Mamy 110 widzów. Więc teraz się żegnamy. Ale nagramy ostatni vlog. O karcianym komputerze? Dobra. Ja mam komputer. Nie wiem, czy karciany. Czekajcie do... Ała! Moja ręka. Walnąłem się o szafkę. Mój komputer na pewno nie jest karciany. Karciany komputer to nie wiem, czy nawet Battlefront by zadziałał. Dobra. I jeśli spodobał Ci się ten fajny nawet filmik, nie wiem, zostaw suba, lajka i jakiś miły komentarz. Więc nara!